Dzisiaj ważny dzień dla Krakowa, dla Małopolski, dla Sił Zbrojnych. Tutaj na południu, ale przez zmiany w jednostkach kluczowych, wojskach kluczowych dla bezpieczeństwa państwa, ważnych dla każdego Polaka. Jesteśmy wspólnie z dowódcą generalnym, panem generałem Markiem Sokołowskim od rana na spotkaniach, na przekazaniu obowiązków. To nie jest tylko uroczystość, to jest ważne wydarzenie, to jest wyraz wdzięczności wobec tych, którzy kończą swoją misję, awansują, idą dalej i tych, którzy przychodzą, ale to jest wyraz uszanowania dla służby i pracy. Służby żołnierzy i pracy cywilnych pracowników wojska w komponencie wojsk specjalnych. To jest wyraz naszego najwyższego zaufania, wdzięczności za to, co robicie, za to, jacy jesteście, za waszą odwagę, determinację i poświęcenie. Chciałbym na wstępie wam podziękować, wszystkim tym, którzy od już kilku pokoleń tworzą wojska specjalne, spadkobierców wielkich tradycji, ale tych, którzy w III Rzeczpospolitej stworzyli wojska specjalne. Pamiętam nasze spotkania tu w Krakowie, pamiętam też odwiedziny sali tradycji. Dziękuję za upamiętnienie twórcy wojsk specjalnych, generała Włodzimierza Potasińskiego. Bardzo doceniam tą tradycję, tą kulturę, to wszystko, co wyrasta właśnie z pamięci i tożsamości, z tego, że nie jesteśmy ani pierwsi, ani ostatni. Idziemy w marszu tych, którzy są odpowiedzialni za dbanie o bezpieczeństwo Polski. A wy jesteście elitą elit. Jesteście żołnierzami wojsk specjalnych, którzy stanowią dla, myślę, każdego Polaka przykład heroicznej odwagi, męstwa, takiej czasem można powiedzieć czegoś tajemniczego, czegoś nieodkrytego, marzeń o takim życiu, o takiej przygodzie, o takim wyzwaniu. A wy sami wiecie, jaki to też jest trud i jaki ciężar dla was, dla waszych rodzin, dla wszystkich, którzy z wami pracują, służą i współpracują, jak to jest i niebezpieczne, i zaszczytne zarazem. W tej służbie w wojskach specjalnych niebezpieczeństwo z zaszczytem, odwaga z honorem, radość z cierpieniem przeplatają się każdego dnia na ćwiczeniach, w akcjach, w miejscach, w których jesteście na całym świecie. Wszędzie tam, gdzie byliście potrzebni, gdzie polskie państwo potrzebowało sygnału, operacji, byliście, jesteście i będziecie. Wojska specjalne są elitą.
Kształcicie i kształtujecie pokolenia młodych Polaków waszą postawą. To też chciałbym wam to uświadomić może po raz kolejny, że wasza służba nie ogranicza się tylko i wyłącznie do operacji, których wykonujecie. One są istotą tej służby. Ale wasza służba jest związana też z reprezentowaniem, z pokazywaniem, z zachęcaniem do służby w wojsku, do oddania, do patriotyzmu. Optimus optimorum, najlepsi z najlepszych. Tacy są specjalsi. Tacy jesteście wy w Formozie, w Agacie, w Nilu, w Gromie, w komandosach z Lublińca, w Eskadrze. Wszyscy wy, którzy wyrośliście i w tej tradycji i wyćwiczyliście się i wytrenowaliście się. Bardzo dziękuję za waszą służbę. Polska wam dziękuję za waszą służbę. Jesteśmy z was bardzo dumni. Nie ma jednostki bez dowódcy. Nie ma dowódcy bez żołnierzy, którzy idą z nim w ramię w ramię. Specjalsi najlepiej to pokazują, że nie ma operacji, w którym gdzieś zza biurka, gdzieś z góry patrzy na was dowódca. Dowódca jest wśród was, pośród was, z wami. Nigdy nie mówi naprzód, tylko zawsze mówi za mną. Oddaje to, co jest istotą grupy, drużyny, wspólnoty, wspólnego działania. Chciałbym bardzo podziękować wieloletniemu waszemu dowódcy, panu generałowi Drumowiczowi. Bardzo dziękuję, panie generale. Jest pan uosobieniem tych wszystkich cech, które przed chwilą wymieniłem. Charyzmy, którą musi mieć dowódca, odwagi, ale też takiej empatii, która nie jest na pierwszy rzut oka obecna ani w waszej postawie, ani w waszym wyglądzie, ani w waszym usposobieniu. Ale bez tej empatii również, bez tych wszystkich cech, które się łączą, nie ma dobrego dowódcy. Dzisiaj pan generał jest w dowództwie generalnym, wspiera generała Sokołowskiego, służy wsparciem, nadzoruje tą część wojska jako dowódca generalny rodzajów sił zbrojnych. Bardzo dziękuję za tą pracę na rzecz wojsk specjalnych, a teraz liczę jeszcze bardziej, bo odpowiedzialność jeszcze większa, jeszcze szersza. Choć zdaję sobie sprawę, że serce tu biło najmocniej. I wiem, że to było dla pana i jest dla pana, panie generale, wydarzenie w życiu, w służbie kluczowe, piękne doświadczenie i wszystko pan poświęcił, jak pamiętam naszą rozmowę o pana pobycie tutaj, o tym, że każda chwila nie może być zmarnowana, że trzeba trenować i być cały czas.
To miejsce, gdzie pan przez 7 lat pełnił swoje obowiązki, jest naznaczone i pozostanie zawsze naznaczone pana postawą i pana odpowiedzialnością. Bardzo dziękuję pana zastępcy, panu generałowi Kopackiemu za przejęcie tych obowiązków, przejście tego okresu przekazania dowództwa. Ważne, trudne zadanie również pod tym względem wieloletniego już związania i z jednostką i pełnej znajomości. Liczymy na pana generała, wierzę w te dalsze ciekawe propozycje, dobrą misję. Dziękuję właśnie za takie prowadzenie i kontynuację, która jest potrzebna. I gratuluję nowemu dowódcy. Dziś go żegnaliśmy w 6. Brygadzie Powietrzno-Desantowej i witamy go w Wojskach Specjalnych. Witaj w domu, można powiedzieć, bo wracasz do drogi, szanowny panie generale, mówię do pana generała Strzeleckiego. Witaj w domu, bo z Wojsk Specjalnych wyszedłeś, do Wojsk Specjalnych wracasz. Więc znasz jak najbardziej uwarunkowania, ukierunkowanie tego wszystkiego, co jest dziś potrzebne, zna pan to bardzo dobrze. Więc jestem tym bardziej przekonany, że to doświadczenie Iraku, Afganistanu, misji zresztą, w których każdy z was lub tych, które teraz są, tak jak ta misja w Iraku, bardzo trudna w ostatnich tygodniach, mają ogromne znaczenie. To przygotowanie, wykształcenie, doświadczenie, kierowanie brygadą, która też w tym wymiarze operacji, zadań o charakterze specjalnym dobrze przygotowuje, bo 6. Brygada ma ten charakter spośród brygad Wojska Polskiego zaznaczony. Spadochroniarze to też jest niezwykła grupa w Siłach Zbrojnych Rzeczpospolitej, więc wierzę w dobre powodzenie. Poprzeczka jest bardzo wysoko postawiona. Są byli dowódcy, cieszę się, że zaprosiliście ich. To jest uszanowanie dla ciągłości właśnie łańcucha, w którym funkcjonujemy my wszyscy. Pisania naszej własnej historii, ale będącej częścią wielkiej historii Wojska Polskiego i Rzeczpospolitej. Kilka zdań też o tym, jakie są zadania przed wojskami specjalnymi na najbliższy czas. Czas najbardziej niebezpieczny od zakończenia II wojny światowej. Czas, gdzie regularna wojna toczy się przy naszej granicy. Wczorajszy atak na polską firmę z siedzibą na Ukrainie, wymierzony, wycelowany, w żaden sposób oczywiście nie jest atakiem przypadkowym. Jest przesłaniem sygnału wiadomości do NATO, do państw europejskich, do Polski, Próbą zastraszenia, próbą odstraszenia, próbą zwrócenia uwagi, że dla Federacji Rosyjskiej nie będzie żadnych obszarów, które są nienaruszone. I wyraźnie chcę odpowiedzieć na tą prowokację i na tą próbę zastraszenia. Będzie ona nieskuteczna. Państwo polskie, NATO, nasi sojusznicy będą wspierać Ukrainę, będą pomagać Ukrainie, będziemy szkolić żołnierzy ukraińskich, tak jak robimy to do tej pory. Będziemy w tym wszystkim uczestniczyć. Nie damy się zastraszyć i nie przestraszycie nas. NATO jest najsilniejsze w swojej historii, polska armia jest największa od wielu lat, a społeczeństwo ze swą świadomością coraz większą stanowi o filarze bezpieczeństwa państwa polskiego. Nie bez przyczyny mówię to wśród tych, którzy są zawsze na pierwszej linii. Zawsze gotowi do niesienia pomocy, wsparcia i przeprowadzenia najtrudniejszych, najbardziej precyzyjnych operacji. To są operacje o chirurgicznej precyzji często. Taką trzeba mieć zdolność. Więc widzimy, że ta fala agresji narasta również na zachodniej Ukrainie. To nie jest już tylko obszar w okolicach Charkowa, Doniecka. To jest coraz częściej Lwów, Winnica, Stryj, wszystkie inne miejscowości zlokalizowane w pobliżu naszej granicy. Z tym wiąże się podnoszenie systemów naszej obrony przeciwrakietowej, obrony powietrznej, uruchamianie par dyżurnych, ale też pełna gotowość właśnie wojsk specjalnych do każdej operacji. I to jest najważniejsze wyzwanie, na które trzeba być gotowym życia w najtrudniejszych i najbardziej niebezpiecznych czasach po II wojnie światowej. Związane z wojną na Ukrainie, z oddziaływaniem Federacji Rosyjskiej i ich sojuszników nie tylko na Ukrainie, lecz we wszystkich państwach naszego sojuszu, aktach dywersji i sabotażu. Druga kwestia to jest najbardziej profesjonalne przygotowanie do pełnienia misji sojuszniczych. Wielokrotnie w polskiej historii udowodniliśmy, szczególnie w Iraku i Afganistanie, ale też w Jugosławii, w każdym miejscu, gdzie trzeba było naszej obecności, że nasi sojusznicy mogą na nas liczyć. Że bycie w NATO i solidarność, która z tej relacji wypływa, jest zadaniem dwukierunkowym. My dajemy z siebie bardzo dużo, ale też jeżeli przyjdzie potrzeba, to oczekujemy. Chciałbym w obliczu Wojsk Specjalnych w obliczu naszych sojuszników, potwierdzić nasze zobowiązania. Polska ze wszystkich sojuszniczych zobowiązań wywiązywała się, wywiązuje i z największą starannością będzie się wywiązywać w przyszłości. Wszystkie zobowiązania sojusznicze, łącznie z najważniejszym wynikającym z artykułu 5 Traktatu Północnoatlantyckiego, będą przez Polskę realizowane wobec naszych sojuszników, naszych przyjaciół. Solidarność dwukierunkowa wymaga też oczekiwania i postawienia jasno tego oczekiwania o relacji sojuszniczej wobec nas i potwierdzenia tych relacji sojuszniczych na każdym kroku. Obecność naszych przyjaciół z różnych państw tutaj w wojskach specjalnych o tym świadczy. NATO jest zjednoczone, jest silne, jest odporne. Polityka odstraszania i obrony, bo jesteśmy sojuszem na rzecz pokoju, wymaga specjalnych umiejętności. I te specjalne umiejętności polskie wojsko pokazuje i przekazuje, jeżeli trzeba, na użytek naszych sojuszników. Czyli pełna gotowość do operacji sojuszniczych, tam gdzie władze państwa polskiego wyznaczą i okoliczności i spełnienie wszystkich zasad będzie ku temu możliwe i będziemy potrzebni gdzieś na świecie, gdzieś, gdzie nasi sojusznicy będą nas potrzebować. I trzecia rzecz to jest szkolenie, to jest przygotowanie was w waszych jednostkach, ale też szkolenie i pomoc w wyszkoleniu i zachęceniu do służby wojskowej. Nikt tego lepiej nie zrobi niż wy. Jesteście symbolem sprawności żołnierza, odwagi takich naszych bohaterów, bohaterów XXI wieku, tytanów, którzy dają radę i potrafią się odnaleźć w każdej sytuacji. Potrzebujemy was, żeby promować Wojsko Polskie, potrzebujemy was, żeby zachęcać do wstąpienia do waszych jednostek, ale do wszystkich formacji, żeby służyć, do budowania postaw patriotycznych. Jesteście kluczowi w tym zadaniu wyszkolenia również i przekazania swoich umiejętności. I to są zadania i dla waszego dowódcy, to są niezmienne zadania dla wszystkich żołnierzy sił specjalnych. Bardzo dziękuję panu generałowi Sokołowskiemu za przygotowanie dzisiejszych uroczystości, za przeprowadzenie tych zmian wspólnie z szefem Sztabu Generalnego, ze wszystkimi najważniejszymi dowódcami. Bardzo na was liczę i wszyscy w Polsce jesteśmy z was dumni. Niech żyje komponent Wojsk Specjalnych. Dziękuję bardzo.